Ten dzień można było spędzić w różny sposób. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich zorganizował Sportowy Dzień Kobiet. Panie miały możliwość sprawdzenia swoich sił w strzelectwie oraz grze w bule.
Dzisiaj wyjątkowy dzień, Święto Kobiet. Świętujemy wspólnie z kobietami ten dzień. Cieszę się, że blisko 30 kobiet odpowiedziało na nasze zaproszenie i postanowiło ten dzień, ten poranek spędzić wspólnie z Mosirem na sportowo przy ulicy Olimpijskiej. Panie dzisiaj rywalizowały w dwóch konkurencjach. Pierwsza z nich to strzelanie z broni pneumatycznej, druga to turniej petanki.
W sportowym klimacie i co ważniejsze z uśmiechem na twarzy. Tak Dzień Kobiet spędziły panie z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich.
Myślę, że to fajny czas, aby spędzić ten dzień tutaj w gronie kobiet, trochę się pobawić na sportowo. Też reprezentuję nasz klub Mosir Piekary Śląskie ze Strzelnicy. Także też wspieram <laughs> klub i z dziewczynami chciałyśmy też powalczyć o puchary, jak widać się udało. Zdobyliśmy drugie miejsce, także bardzo fajny dzień, miła atmosfera. Starsze panie świetnie się bawiły, także naprawdę super.
Impreza była super, pogoda dopisała, towarzystwo dopisało i rzeczywiście każdego roku warto taką imprezę organizować.
My lubimy tak spędzać czas czynnie, więc dla nas to była frajda.
Nie chodziło o rywalizację, a o dobrą zabawę.
Ja myślę, że wszyscy, którzy tutaj zdecydowali się przyjść na boisko, na obiekty Mosiru, no są z tego super zadowoleni, bo trzeba pamiętać, że można różnie spędzać wolny czas, a święto, Dzień Kobiet, to jest taki dzień, który niekoniecznie trzeba spędzić przy kawie i ciastku, ale warto też zadbać o rozwój fizyczny, także wydaje mi się, że wszystkim pomysł taki, żeby spędzić ten dzień na sportowo, się spodobał.
Podczas Sportowego Dnia Kobiet panie rozegrały turniej w bule. Gra polega na rzucaniu metalowymi kulami do celu, tak zwanej koszonetki. Każda z kul waży około 700 gram.
Gra polega na tym, że dwie drużyny rzucają kulami tak, żeby je ustawiać jak najbliżej tej koszonetki. Drużyna zdobywa punkty w takiej ilości, ile swoich kul bliżej ustawi tej koszonetki. I gra, rozgrywki się powtarzają do zdobycia określonej ilości punktów.
By grać w bule nie trzeba mieć specjalnych umiejętności czy predyspozycji. Wystarczą chęci do gry i zabawy.
No to gramy dalej.
Pogoda dopisała, a emocji było sporo. Panie, które spędziły Dzień Kobiet z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich, miały okazję do dobrej zabawy.